Zadanie. Na statku wycieczkowym są trzydzieści trzy miejsca dla pasażerów. Uczniowie klas trzeciej A i trzeciej B planują wycieczkę tym statkiem. W każdej z tych klas jest mniej niż trzydziestu trzech uczniów. Aby wszystkie miejsca dla pasażerów były na statku zajęte, należy do wszystkich uczniów klasy trzeciej A dołączyć jedną trzecią uczniów klasy trzeciej B albo do wszystkich uczniów klasy trzeciej B dołączyć jedną czwartą uczniów klasy trzeciej A. Ilu uczniów jest w każdej z tych klas? Zapisz obliczenia. Na początku kilka podstawowych informacji wynikających z treści zadania. Na statku wycieczkowym są trzydzieści trzy miejsca, więc piszemy. Ilość miejsc na statku to trzydzieści trzy sztuki. Przez X oznaczmy ilość uczniów klasy trzeciej A, jest to wartość nieznana, i podobnie Y to liczba uczniów klasy trzeciej B. Teraz myślę, że już widzimy, że należy zbudować układ równań. Czytamy dalej. Aby te wszystkie miejsca pasażerów były zajęte, prawda, należy do wszystkich uczniów klasy trzeciej A, no to cała trzecia A to jest X. Należy dołączyć jedną trzecią uczniów klasy trzeciej B, czyli plus jedna trzecia Y. I wtedy wszystkie miejsca będą zajęte, czyli to będzie dokładnie trzydzieści trzy. Albo mamy inny wybór, albo do uczniów klasy trzeciej B, czyli do tego Y, należy dodać jedną czwartą uczniów trzeciej A. Jedną czwartą trzeciej A, czyli z X. Tutaj staram się, aby Y i X były pod sobą i tutaj również wszystkie miejsca zostały zajęte, czyli trzydzieści trzy miejsca. Rozwiązujemy taki układ równań. Może metodą przeciwnych współczynników. Tutaj na początku jednak zlikwidujemy mianowniki, więc pierwsze równanie pomnożymy przez trzy, drugie pomnożymy przez cztery, żeby się nie bawić w ułamkach. Tutaj pierwsze równanie przez trzy, czyli mamy trzy x dodać y równa się dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj przez cztery jak pomnożymy, to mianownik się wyredukuje. Mamy x dodać cztery y równa się sto trzydzieści dwa. I teraz może wyredukujemy x. Tutaj mamy trzy x, więc drugie równanie pomnożymy przez minus trzy. Pierwsze równanie przepiszemy. trzy x dodać y równa się dziewięćdziesiąt dziewięć, a w drugim minus trzy x minus dwanaście y równa się minus trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Mamy już tutaj przeciwne współczynniki przy x-ach, więc możemy to wszystko podkreślić. Tutaj nam się x redukują, z y jedenaście y otrzymujemy. Tutaj po odjęciu otrzymujemy minus dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Podzielimy to jeszcze na minus jedenaście. Otrzymujemy, że y równa się dwadzieścia siedem. Teraz tego y należy wstawić w dowolne miejsce. Możemy sobie na przykład tutaj wstawić do tego równania oznaczonego gwiazdką. Więc może tutaj zapiszę trzy x plus y równa się dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj wstawiamy naszą liczbę dwadzieścia siedem. No właśnie, tutaj dwadzieścia siedem równa się dziewięćdziesiąt dziewięć. trzy x równa się dziewięćdziesiąt dziewięć przepisujemy. dwadzieścia siedem zmienia stronę, zmienia znak. trzy x równa się siedemdziesiąt dwa. To jeszcze wszystko podzielimy przez trzy. X równa się dwadzieścia cztery. Dołączymy może y, żeby było ładne rozwiązanie układu równań. I czytamy jeszcze raz pytanie. Ilu uczniów jest w każdej z tych klas? Więc napiszmy odpowiedź. W klasie trzeciej A jest dwudziestu czterech uczniów, a w klasie B dwudziestu siedmiu uczniów.